Trzymaj lewy, trzymaj lewy, krótki ruch jest twój.
Dobra, Mądziu, chodź. Nogi mi wymasujesz spokojnie.
Tego trzeba dużo robić.
Myślę, że dwójka braci. Hiszpan i Polak.
Dotyka.
Co, Adam, zdrowy już?
No właśnie, jak się czujesz?
No lepiej, bardzo lepiej. Ale no te pierwsze dwa dni było masakra.
Surprise!
Trzymaj lewy, trzymaj lewy, krótki ruch jest twój. Dawaj go, dawaj go!
Damian, Damian!
I się martwi.
I jak? Gdzie, okay, gdzie zostawiłeś?
Tam.
Woda jeszcze wody. Dobra, Mądziu, chodź. Nogi mi wymasujesz spokojnie.
A mocniej niż we Włoszech czy słabiej?
Ha?
Mocniej niż we Włoszech czy słabiej? Intensywność.
Tam długość bardziej niż intensywność, nie?
Po dwie godziny trening?
No, tylko że tam właśnie gdzieś tam była gra, to mało tych przejściówek.
Taktyki, jakieś duże przesuwanie pewnie, nie? Takie rzeczy.
no, Gdzieś tam.
To wiesz, pod tą ligę przejściówki to jest klucz, kurwa. Tego trzeba dużo robić.
To jest bardzo interesujące robienie kawy, nie? Że braci widziałem. Yy, napiszcie w komentarzach, czy są podobni do siebie.
Ja myślę, że dwójka braci. Hiszpan i Polak.
No ja bym bardzo chciał, o Jezu.
Dani, Lucas uh, said that you and Bartek, uh, you are uh, uh, brothers. Because you, you looks similar.
Hey, yes. Hey, good photo.
On Instagram.
Yeah.
Myszka, ty się tak porzucałeś yy, za mocno, czy co?
Już stary jest, wiesz?
Już koniec kariery.
Kariery.
Że może się za dużo najadłeś, co?
O, ja nie umiem się najeść, naprawdę. Już mi radził, zjadłem dzisiaj, zjadłem dzisiaj dwa talerze pełne jedzenia, jestem już głodny.
Masz przyjaciela.
Mysza, zadzwoń do Patryka jak tam.
Do Patryka zaraz
On ci podpowie z jedzeniem, wiesz?
Kucharz jak cię widzi, to czapkę ściąga.
Mam, ale też po lewej.
Jak odbieracie do tej pory treningi?
Rośnie, rośnie zmęczenie z dnia na dzień.
Dzisiaj już y, odczuwalne y, są treningi?
tak, już, Tak, tak, jest już odczuwalne zmęczenie. Pewnie niedługo pojawi się punkt kulminacyjny zmęczenia.
No wolno, nie? Lepiej się robi, nie? Wiesz, jak sobie ustawiamy, wiesz, to kiedyś tego nie było, nie?
Tak, tak.
Tak, ale sumujemy z kilku
No wiem, no to tylko pierwsza drużyna nie pompuje.
Tak jest. Okej, tylko pierwsza nie pompuje. Jesteśmy, go! Tak jest, prawa strona. Mogę podbijać udy. Zaliczone.
Jej, Damiano!
Tak, tak, tak.
Jaka lampa już połowy. Jedź, jedź, Biero! Rumek prawie strona jedną.
Początek ma pół.
Daj mi, ja idę.
A ty masz prawą?
Dawaj, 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 dawaj!
Luz. Do góry od razu i biegnij tam pod ten.
Do końca! Dawaj,
dawaj, dawaj!
Brawo, bok.
Prowadzimy, nie wolno.
Yeah!
Co, jedziemy dalej? Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, jedź.
Topek, Shaquille ma Jordany pięćdziesiąt trzy. Radziu!
Pole, ty.
Dlatego jedną nogą to dobrze zrobić.
To lepiej dla nich.
I ostatnia ekipa. Zobaczymy. Eee, dwa centymetry, ale jednak. To językiem. Trzy, dwa, go! czterdzieści pięć. Co? Musi zostać, musi zostać w środku. Nie może wypaść na zewnątrz.
Dotyka.
Jeszcze raz, nie?
Na granicy.
Trzy.
Jest okej. Druga.
Trzy.
Tak jest.
Cztery. Brawo, wełna.
Nie, nie, nie. Dwie.
Cztery. Pięć.
Cześć, Niko.
Super
Bardzo dobrze.
Delikatna, delikatna obsuwa, nie? Delikatna.
Delikatna.
Jeszcze?
Nie.
Cześć.
Cześć. To było siedem godzin. Na początku nawet czekaliśmy w ogóle, żeby walizkę zostawić z czterdzieści minut.
Mhm.
To już mówię, kurde, kurde będzie późno. No ale... A boiska dobre?
Dobre, dobre.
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 A daleko na treningi dojeżdżamy?
Nie, no my trzy cztery minuty. Tylko no autokarem koło pięciu jedziemy. Także spoko. No jutro, jutro gramy w innym miejscu.
Panowie. Panowie pomocni zawsze.
O jedenastej, tak?
jedenasta trzydzieści.
Tak mało ludzi w samolocie, powiem wam, że my z Adamsem siedzieliśmy kurna na
wow,
To...
trójce we dwóch i wszędzie były po trzy wolne miejsca.
To myśmy, my mieliśmy full.
Jeden,
Nie, myśmy full, full.
My full.
Naprawdę.
Jeden tylko autobus, wiecie, jechał z ludźmi e, z, wiecie, z samolotu do terminalu. I to jeszcze był taki w miarę luźny. Tam jechał ktoś z Krakowi, z Górnika.
Ale... Ale to szybko bagaże odebraliście.
Szybko, my wyszliśmy to już Adams w, w dziesięć sekund, to ja w pół minuty.
Bo...
Już czekaliśmy, szybko przyjechałem.
No, dobrze. Bo ogólnie my też no, przylecieliśmy w sumie w nocy.
Bo my mieliśmy dwie godziny opóźniony?
To My mieliśmy trzy dokładnie.
Trzy. A to my mieliśmy tak cztery dwadzieścia.
Tylko w sumie nie wiadomo jakby z jakiego powodu, nie? Bo jakby wy wiedzieliście, nie, że jest...
Wiesz co, my tutaj to była mgła rzeczywiście, tylko że na przykład później już to była...
O kurwa.
Mm, zeszła ta mgła, a puszczali te samoloty na przykład z jedenastej, dwunastej i my czekaliśmy, no nie po kolei, dopiero potem jak się pokazało, że już Helsinki puszczają, który był tam ósma pięćdziesiąt pięć, to potem zaraz my.
Aha, że nie po kolei jakby od rana, tylko... No. Mhm.
Ale teraz mijali cztery razy na bramkę.
No, ja się właśnie obawiam tego, że jak my będziemy wracać do tego Krakowa, to też...
No, to tam może być.
Chociaż oni akurat to co, będziemy krążyć, krążyć, krążyć i najwyżej do Katowic.
No, że nas przekierują do Katowic.
No, no. To w sumie no, dla nas lepiej.
A no tu, tu i tu masz godzinę, nie? Z Katowic z Krakowa.
No, w sumie tak, do Tychów tak, no. Ja patrzę.
Byle nie do Warszawy. I co, Adam, zdrowy już?
No właśnie, jak się czujesz?
No lepiej, bardzo lepiej. Ale no te pierwsze dwa dni było masakra, ale teraz czuję się dobrze. Jestem do pracy.
Gotowy do pracy. Dobrze.
Ale na pełne, na pełne obciążenia, czy tak powolutku?
Powolutku.
Nie ma nas powolutku.
Powolutku.
Co tu, kurde?
Nie no, lepiej po, powolutku.
Powoli.
Od kiedy cię trzymało w ogóle?
E, to było... Kiedy to było? Poniedziałek po treningu. Mi zabolało.
A to zaraz dzień przed, dzień przed wylotem.
Tak, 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 wylotem, no. No bo no już mi bolało, potem tabletki brałem, tabletki brałem, było ok, potem znowu bolało mi, potem to tak cały czas było i no i...
Ale już, już teraz jest okej, tak?
Teraz jest ok, no. Teraz się czuję lepiej.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
cztery i pół godziny opóźnienia mieliśmy.
No ma
Cześć.
Tylko musisz jechać ostrożnie, bo tylko dwóch kierowców jest auta, nie oficjalnie.
Mgła. A potem jeszcze po, samoloty puszczali z jedenastej, mieliśmy dziewiąta trzydzieści pięć i czternasta cztery pół godziny.
Cześć Adam, jak tam?
Lepiej.
Lepiej?
Lepiej. Się, się kąpię.
I have friend for you. <laughs> Surprise! Maybe you have you have second card?
Yes. Here.
Yes, you have two cards.
Yeah.
Okay, perfect.
No to, to mogę ci dać, nie?
No to daj.
So.
Proszę.
You cannot post this.
<laughs>
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.